Jak ja prawie się zesrałam na Uniwersytecie Warszawskim. Jestem fotografką i pewnego razu zaprosili mnie, żebym poprowadziła warsztaty z fotografii na Uniwersytecie Warszawskim. Prezentacja gotowa, notatki gotowe, wszystko zaplanowane co do minuty. Przychodzę, siadam, otwieram laptopa, a on nic. Zero reakcji. Do tego notatki też się nie otwierają. Wszyscy pytają, co się stało, czy warsztaty się odbędą, a ja: Boże, jasne, że tak. I zaczynam moją ulubioną część: improwizacja. Pożyczyłam laptop od jednej ze studentek, wzięłam głęboki oddech, stoję przed grupą, uśmiecham się, a w głowie tylko jedna myśl. Nie mogę zawieść. I zaczynam mówić od serca, bez notatek, przypominam sobie wszystko na bieżąco i wiecie co? Wyszło nawet lepiej, niż się spodziewałam. A co do laptopa i notatek, włączyło się, ale dopiero na samym końcu. Dziękuję bardzo. Chyba tylko po to, żeby się ze mnie pośmiać albo pogratulować, że dałam radę sama.